To ja zacznę od pytania, słuchajcie. Kto z Was chciałby pracować w takiej organizacji, w której codziennie robi coś, co robi najlepiej? A, las rąk, super.
Nie mamy tylu miejsc.
<laughs> Nie mamy tyle miejsc, tak. Na razie. Słuchajcie, a kto z Was czuje, że już jest w tym miejscu? Trochę mniej. <laughs> Ale bez zaskoczenia, słuchajcie, bo Gallup mówi nam, że tylko jedna na trzy osoby, jeden na trzech pracowników mówi, że codziennie może wykorzystywać swoje mocne strony. Także mamy trochę pracy do zrobienia. Ja mam poważanie i wizjonera w swoim top pięć i jest mi naprawdę bardzo łatwo sobie wyobrazić taką organizację, w której każdy robi dokładnie to, co kocha. Widzę to absolutnie w szczegółach. I mam to szczęście, że pracuję w organizacji, w której jestem liderką projektu i na co dzień tą wizję realizujemy razem z Agą, razem z osobami, które tutaj siedzą. Ogromne wsparcie, dzięki. Tak, i generalnie w takiej mniejszej organizacji pewnie jest łatwiej zbudować taką, taką kulturę, żeby każdy robił dokładnie to, co kocha. W organizacji, która zatrudnia kilka tysięcy osób, to jest duże, duże wyzwanie. Ale idziemy tam, prawda, Aga? Idziemy tam z Agą, ramię w ramię. Aga, to powiedz parę słów o sobie.
Tak, ja idę do tej organizacji, w zasadzie jestem osiemnaście lat ze swoim poważaniem i empatią, bo mi zależy na tym, żeby ludzie robili rzeczy istotne a, i żeby czuli się w tej organizacji a człowiekiem po prostu. Stąd e, no, talenty to coś, co umożliwia zobaczy, zobaczenie samego siebie tak naprawdę. Ja do tego dążę.
Tak, musimy się Wam do czegoś przyznać, ponieważ odkrywamy talenty od grubo ponad dekady, ale na początku nie robiliśmy tego doskonale i nadal nie robimy tego doskonale, bo doskonale nie istnieje, co pewnie mogło teraz poruszyć kilku maksymalistów. Mamy tu maksymalistów na sali. <laughs> Jest kilku.
Zaopiekujemy się wami, tak. <laughs>
Tak, tak naprawdę każda organizacja musi znaleźć swój własny sposób na to, żeby korzystać z mocnych stron, swój własny sposób na budowanie kultury mocnych stron. I nie trzeba robić tego doskonale, ale bardzo ważne jest, żeby robić to mądrze. Po prostu. I u nas było tak, że kiedy zaczynaliśmy um, pracę z talentami Gallupa, to robiliśmy to bardzo mocno na naszej pasji i energii. I zaczynaliśmy poprzez pączkowanie. Zarażaliśmy tą pasją i energią kolejnych menadżerów i pracowników. Kolejne osoby zgłaszały się do nas i pytały, czy mogą odkrywać swoje talenty. I po mniej więcej czterech, pięciu latach zorientowaliśmy się, że mamy kilkaset osób, które znają swoje talenty.
Ale zadaliśmy sobie pytanie, czy one ten potencjał wykorzystują? Czy my jako organizacja ten potencjał wykorzystujemy? Czy robimy to mądrze? I to był taki moment, kiedy zaczęliśmy analizować różne założenia, którymi kierowaliśmy się od samego początku, właśnie po to, żeby znaleźć odpowiedź na to pytanie, czy to już jest mądrze, czy to już jest wystarczająco.
No i okazało się, że wpadliśmy w kilka pułapek. A, a może nawet kilkanaście, ale o kilku tylko powiemy. Nie? E, pierwsze co, to poznajemy top five i już jesteśmy naszymi, jesteśmy geniuszami. Wygląda to tak, i pewnie każdy z Was e, ten schemat przerabiał, że e, spotykamy się z człowiekiem na sesji jeden na jeden. No i takich e, sesji zrobiliśmy kilkaset. E, Teraz już kilka tysięcy, na początku to było kilkaset i tak naprawdę e, okazało się, że tak na takiej sesji pojawiła się ekscytacja, zaciekawienie, o jak fajnie, dużo się o sobie dowiedziałam, dowiedziałem, e, tak, więc e, jak fajnie tak sobie porozmawiać z kimś nie o wynikach, tylko o celach, tylko o sobie.
Kilka tysięcy już teraz.
Czasami pojawiali się sceptycy, powiedzieli zobaczę, dotknę, nie, to tak by, to jest okej. No i ta fascynacja pozostawała z takim, takim przesłaniem: wow, mam pięć mocnych stron i jestem geniuszem tak naprawdę. Co się działo potem? Raport trafiał do szuflady, raport trafiał do folderu. Czasami w porywie szaleństwa pojawiło się top pięć w stopce mojej firmowej i mam receptę na życie. Nie? Ja teraz jestem, ja mam aktywatora, więc ja jestem szybka, tak? No i tak naprawdę to jeszcze mam te wszystkie talenty dojrzałe. Boże, jaki świat jest cudowny. No i właśnie jakby nasza refleksja była taka, że fajnie, że ludzie poczuli się dobrze, ale no, nie wzięli odpowiedzialności za swoje talenty. Nie za bardzo posługiwali się też tym, co nie działa, tak? Więc jakby no, tym samym długofalowo robili sobie i innym krzywdę. Więc nasz wniosek był taki, że na tych sesjach jeden na jeden tak naprawdę nie zaakcentowaliśmy, że to, że masz talenty, no to nie jest jeszcze twoja mocna strona do końca. Tam jest robota do wykonania, co niektórym nie do końca się jeszcze podobało.
Za mną pojawiły się duże liczby. Słuchajcie, siedemdziesiąt procent to jest ta wartość, która pokazuje, jak ogromny wpływ ma menadżer na zmienność zaangażowania u swoich pracowników. siedemdziesiąt procent. Za tyle jest odpowiedzialny nasz menadżer. dziewięćdziesiąt siedem procent to z kolei jest liczba tych pracowników, których jeśli ich menadżer pracuje na ich mocnych stronach, to są zaangażowani. A jak wiemy, potrzebujemy zaangażowanych pracowników. Chcemy, żeby nasi pracownicy byli zaangażowani, bo zaangażowanie napędza sukcesy.
No i skoro chcemy zaangażowanych pracowników i mamy te ogromne liczby, no to wiecie, łączymy kropki. Zdecydowanie postawiliśmy na liderów. Uznaliśmy, że skoro odkrywamy talenty, omawiamy je, robimy synergię zespołu, potem omawiamy z menadżerem mapę zespołu, to w zasadzie menadżer teraz może już tylko podwinąć rękawy i zabrać się za budowanie swojego zespołu na mocnych stronach, prawda? Jest już do tego gotowy. Czy jest gotowy? Nie! <laughs> To trochę, trochę za mało, ale o tym za chwilę. Jak zrobiliśmy sobie ten taki remanent tej sytuacji, w której jesteśmy, słuchajcie, to wyłoniły nam się takie cztery grupy. I była taka grupa menadżerów z ich zespołami, w których była bardzo niska motywacja do tego, żeby pracować na talentach. Oni odkryli talenty z ciekawości. Albo odkryli talenty, bo chcieli się trochę pointegrować. I bardzo chcieli potem z tym pracować. I jak się możecie domyślać, tak naprawdę w zasadzie po kilku dniach zapominali, jakie w ogóle mają top pięć. Stracony potencjał, stracony czas i stracone pieniądze. Mieliśmy też grupę takich menadżerów, którzy bardzo chcieli pracować na talentach swoich zespołów, ale spotkali się ze ścianą i całkowicie porzucili ten temat wtedy, kiedy usłyszeli: no, liderze, ja nie mogę robić tego raportu, bo nie mam analityka. Albo ja to tak lubię sam pracować, nie mogę pracować z zespołem, bo ja nie mam talentów relacyjnych. Wymówki. Trudno jest z tym pracować. W związku z tym porzucili całkowicie pracę z talentami Gallupa i powiedzieli nam tak: to nie jest tak, że praca na talentach Gallupa podnosi efektywność. Jest wręcz odwrotnie. I nie dziwię się, że tak pomyśleli. Mieliśmy też taką grupę, i to chyba najgorsza sytuacja, w którą można się wpakować, kiedy to pracownicy mieli wysoką motywację, żeby pracować na talentach Gallupa. <laughs> I teraz wyobraźcie sobie, odkrywacie swoje talenty, dostrzegacie swój ogromny potencjał, chcecie rozwijać swoje talenty, chcecie je na co dzień wykorzystywać. A po drugiej stronie macie menadżera, który woli generalizować zamiast indywidualizować, który mierzy każdego dokładnie tą samą linijką, który wpycha was w ramę, do której wiecie, że nie pasujecie. Ups. No nic, tylko uciekać, prawda? No to nic dziwnego, że właśnie w tych zespołach była największa rotacja. A menadżerowie nam mówili, nie odkrywajmy talentów, bo przez to ludzie uciekają.
Naturalna kolej rzeczy, jeśli nie wykorzystujemy ich potencjału. Więc jeśli kiedykolwiek skusi Was, żeby odkrywać w swoich zespołach talenty Gallupa, a nie chcecie z nimi nic robić, to nie róbcie tego. Naprawdę nie warto. I mieliśmy też, żeby nie było tak tylko, że, że źle, że nic dobrego się nie wydarzyło, to mieliśmy też naprawdę sporą grupę menadżerów, którzy w synergii ze swoimi pracownikami rzeczywiście pracowali na talentach Gallupa, który, którzy każdego dnia mówili o nich, którzy każdego dnia je wykorzystywali. Kilku z nich siedzi tu na tej sali. Od razu mówię, nie da się sklonować. <laughs> Bardzo byśmy chcieli, ale się nie da.
I, i są nasi cały czas.
<laughs> Nie znaleźliśmy sposobu na to, jak ich sklonować, ale znaleźliśmy sposób, jak sklonować ich dobre praktyki. Ale o tym za chwilę.
Dokładnie. Kolejna rzecz, z którą się spotkaliśmy, no to narzędzie, które dobrze jest nam znane, mapa zespołu. Fajne, prawda? A więc e, tutaj nie bez powodu pojawił się, pojawiła się szklana kula, ponieważ e, tak jak i na spotkaniach jeden na jeden, e, tak i po spotkaniach zespołowych, e, kiedy w super atmosferze podgrzewanej przez trenera, coacha, e, łączonej niejednokrotnie z integracją później, a takie jakieś praktyki powstały, no to można powiedzieć, że zespół poczuł się fajnie, pogadaliśmy sobie, dowiedzieliśmy się o swoich instrukcjach obsługi, bardzo sympatycznie. Później menadżer mógł z nami pracować, ale czasami nie chciał, no bo on już dostał, słuchajcie, szklaną kulę do ręki. On już wie wszystko. On ma receptę. I on mówi tak, a, to ja już teraz wiem, dlaczego mój zespół siedzi po godzinach, skoro wszyscy mają top five odpowiedzialność. No sorry. Albo ja, Krystyna, ty masz czar i komunikatywność, więc to ty pojedziesz na roadshow do sieci sprzedaży. Więc entliczek, pętliczek e, i tak naprawdę e, mapa stała się zero-jedynkowa. Mapa stała się wymówką. Mapa nie służyła w większości przypadków do pracy nad potencjałem zespołu. I tak naprawdę no, wniosek był taki, no też znowu robota po naszej stronie, tak? Wytłumaczyć, po co jest tak naprawdę to narzędzie, że to narzędzie jest, powinno być wykorzystywane kontekstowo, a nie zero-jedynkowo, tak? E, więc też przychodzili do nas menadżerowie i powiedzieli, weźcie sobie tę mapę, bo ja mam same problemy w zespole, bo teraz przychodzą mi i mówią, że mają nadgodziny, a ja im mówię, no macie odpowiedzialność, no to weźcie odpowiedzialność.
No i właśnie, tutaj było coś takiego, pojawiło się, że menadżer zaczął występować w takiej roli konsultanta troszeczkę i takiego lekarza z receptą. Robimy tak, bo tak, bo tak nam mówi mapa. Natomiast nam bardziej zależało na tym, żeby lider, który pracuje z mapą zespołu, był bardziej takim coachem stawiającym hipotezy, a nie tezy. I tak naprawdę to był klucz do tego, żeby wytłumaczyć, po co tak naprawdę jest ta mapa. Tak? No być może właśnie dlatego mamy problem z organizacją pracy w naszym zespole. Powinniśmy popracować z naszą odpowiedzialnością. Być może tak, co wy na to? Mniej więcej tak to powinno wyglądać. No ale to aha, jak przyszło do nas, to dopiero przyszło do naszych liderów i mapa stała się takim narzędziem wspierającym, a nie ograniczającym. To była taka rzecz no, dla nas dosyć mocna, bo przecież my wiedziałyśmy, że to działa, tylko jak to pokazać menadżerom w praktyce.
Kto z Was w dzieciństwie lubił robić eksperymenty? Super, mamy kilka osób. To być może uda Wam się teraz wymyślić, co można zrobić, co, co powstanie w zasadzie wtedy, kiedy połączymy olej, wodę, barwnik spożywczy i wrzucimy do tego tabletkę musującą. Ma ktoś jakiś pomysł? To nie będzie wulkan, słuchajcie.
Ale można próbować.
Ktoś tam jeszcze mówił? Będzie buzować na pewno. Słuchajcie, jeśli będę to robić ja, to na pewno powstanie bałagan, bo ja zawsze mieszam proporcje. Natomiast jeśli to zrobi ktoś, kto potrafi to robić, to wyjdzie z tego lampa lawa. Fajna rzecz, jak ktoś jest z mojego pokolenia, to pamięta szał na lampę lawę. Można zrobić domowym sposobem, warto zapamiętać. A co, słuchajcie, wyjdzie, jeśli połączymy osobę, która ma talent analityka, z kimś, kto ma talent wizjonera? Lampa lawa. Eksplozja. Tak, wyjdzie z tego doskonałe, uzupełniające się partnerstwo albo bałagan. To wszystko zależy, słuchajcie. Dlatego, że talenty Gallupa to nie jest tablica Mendelejewa. I o ile chemia i fizyka, o ile mi wiadomo, nie byłam zbyt dobra, ale o ile mi wiadomo, to rządzi się jednak jakimiś prawami, o tyle my jako ludzie jesteśmy dużo bardziej skomplikowani. I co bardzo ważne, nikt z nas nie składa się z jednego talentu, więc to nie jest tak, że łączymy analityka z wizjonerem. Łączymy kilkadziesiąt talentów z, kilka, z kilkudziesięcioma talentami. Co więcej, my się nie składamy tylko z talentów, choć czasem mogłoby się tak wydawać. Więc różne rzeczy mogą powstać.
I to jest oczywiście tak, że Clifton Strengths to jest gra zespołowa. I to jest tak, że my nie wykorzystamy swojego potencjału, jeśli nie znajdziemy osób, które nas uzupełniają. Bo czujecie to? Jeśli chcemy się skoncentrować na swoich mocnych stronach, to potrzebujemy kogoś, kto nas uzupełni, tak? Ale tu musimy wziąć jeszcze pod uwagę jedną rzecz. Zespoły przeważnie nie mają dwóch osób, tylko trochę więcej. A co jak mają dwadzieścia? Albo Ania, u Ciebie ile? trzydzieści? A osiemnaście, tylko. No zobaczcie, jakie, jakie, jakie to jest tak naprawdę skomplikowany obraz. I teraz jak z tego u-, wszystkiego ułożyć drużynę koszykówki, taką, która jest naprawdę dobra. Trzeba wziąć pod uwagę naprawdę wiele rzeczy i trzeba przede wszystkim przygotować dobre otoczenie. I w tak dużej organizacji jak nasza to jest ważne, żeby pamiętać, że tu trzeba połączyć trzy perspektywy, czyli każdy z nas ma jakieś cele indywidualne, trzeba jeszcze połączyć z celami zespołowymi i do tego wszystkiego jeszcze z celami organizacji. Prawie mission impossible. I wnioski, do których doszliśmy, były takie, że nie robiliśmy tego wszystkiego doskonale, nie robiliśmy tego wszystkiego do końca mądrze, ale postanowiliśmy zrobić to jak należy.
Dokładnie. W tych wszystkich e, naszych zachwytach, no miało być tak fajnie, przecież Gallup nie może zrobić krzywdy. Przecież to jest takie narzędzie, które działa wszędzie, przecież to działa, my to wiemy. No ale menadżerowie do nas przychodzili i powiedzieli, no hej, e, no coś tutaj nie, jak to mówi Marta, nie bangla, nie? Coś tutaj niekoniecznie jest tak, jak wy mówicie. No i co by uniknąć, jak to niektórzy mówią, H R-owego pitu-pitu, no to powiedzieliśmy, kurczę, no trzeba wyciągnąć wnioski. Więc e, tak naprawdę e, stwierdziliśmy, że tak, no żeby to miało sens w organizacjach, w których, w organizacji, w której my jesteśmy, no to pierwsze co, żeby zaangażować w ogóle całą firmę, tak, czyli ileś tysięcy osób, no to nie może się to zadziać e, punktowo. E, do tego potrzebna, potrzebny jest proces, ale też proces powiązany ze strategią. Jesteśmy w biznesie. E, więc e, powiedzieliśmy tak, no dobra, to zrobimy to po bożemu, czyli po gallupowemu, e, a mianowicie e, zrobimy to według rekomendacji Instytutu Gallupa, czyli według podstawowych pięciu kroków wdrażania, e, po to, żeby nam nie powiedzieli, że zrobiliśmy to po swojemu. E, ale też tak naprawdę, e, żebyśmy to też mogli osadzić w takim realnym świecie biznesowym. I to te pięć kroków, na każdym z tych pięciu kroków e, powiem tylko kilka rzeczy, które zrobiliśmy, a które robimy cały czas tak naprawdę. Podzielimy się takimi dobrymi praktykami, ale też e, tym, co jest jeszcze przed nami.
Bo nadal nie robimy tego doskonale.
E, tak, dokładnie.
Kto z Was lubi pączki z różą?
A kto woli z pistacjami? A skąd wiecie? Bo spróbowaliście. Wiele osób pyta mnie, jak to zrobiliśmy, że przekonaliśmy tak wiele osób do tego, żeby pracowały w ten sposób, ale przede wszystkim jak to zrobiliśmy, żeby przekonać tych na samej górze. Krok pierwszy bowiem, według Gallupa, to zacznij od zarządu, albo to się na pewno nie uda. No więc ja zawsze wtedy mówię, żeby nie przekonywać ludzi do tego, żeby zaczęli wierzyć w mocne strony, bo to się nie wydarzy kilkoma argumentami. Przekonajcie ich, żeby spróbowali. Przekonajcie ich, żeby spędzili z wami dwie godziny. Wcześniej zrobili badanie, a później porozmawiajcie z nimi o ich potencjale. I jak to poczują i tego spróbują, to w to wejdą. I rzeczywiście jest tak, że jeżeli chcemy budować kulturę mocnych stron w organizacji, to bez góry to po prostu nie wyjdzie. I nawet jeżeli oni na co dzień nie są tak bardzo duchem w tym, bo my nie mamy takiego przekonania, że każdy tam na górze wierzy w to na sto procent, ale mamy zielone światło i to często wystarczy.
Hmm? Dokładnie, skoro mamy zielone światło i organizacja to widzi, menadżerowie to widzą, jest nam troszkę łatwiej. Ten drugi punkt to jest udostępnienie e, tak naprawdę e, każdemu pracownika, pracownikowi kontaktu z talentami. No i można powiedzieć, że do tej pory to robiliśmy, prawda? E, no jaka to jest, jak, jak ten krok można jeszcze urozmaicić? Przede wszystkim każdy z pracowników, każdy miał możliwość i ma możliwość odkrycia top pięć. Każdy z menadżerów ma możliwość zgłoszenia do nas takiej prośby o zorganizowaniu warsztatu dla zespołu. No i to są takie bazowe rzeczy. Natomiast nam zależało na tym, żeby to nie były działania, żeby to były działania intencjonalne i świadome. Więc chcieliśmy obudować jeszcze całą tą praktykę w rzetelną wiedzę. Dla nas rzetelna wiedza to jest wiedza pochodząca z Instytutu Gallupa, więc dostarczaliśmy naszej organizacji w postaci programu Mocni Talentami Unikalni. Było to obudowane materiałami, różnego rodzaju wywiadami, dyskusjami, gośćmi i różnymi ciekawymi przykładami, po to, żeby pokazać, żeby wzmocnić to intencjonalne wykorzystanie talentów, ale z taką, na bazie takiej źródłowej wiedzy. Więc to daliśmy jako w kroku drugim i to cały czas funkcjonuje.
I to jest absolutna baza, natomiast uważamy, że trz-, krok trzeci jest absolutnie kluczowy. Mamy zdjęcia? Mamy zdjęcia. To jest nasza piękna społeczność.
Autografy później Wam dadzą.
Tak, słuchajcie, krok trzeci, czyli zbuduj sieć coachów i czempionów. Generalnie jest tak, że jak któryś z pracowników ma pytanie odnośnie swojego raportu, czy w ogóle odnośnie talentów Gallupa, to ważne, żeby był ktoś, kto szybko mu odpowie i kto szybko go wesprze. I bardzo ważne też jest to, żebyśmy mówili jednym językiem. Dlatego u nas przeszkoleni z tego podejścia są wszyscy trenerzy, wszyscy H R business partnerzy, wszyscy, którzy są na tym styku z pracownikiem, żebyśmy wszyscy mówili o talentach Gallupa tak samo. Ale absolutnym game changerem było u nas zbudowanie właśnie sieci czempionów, czyli sklonowanie tych oto menadżerów, którzy tutaj siedzą w postaci ich dobrych praktyk. Bardzo ważny jest dla nas taki kilkumiesięczny program, który prowadzimy właśnie dla liderów, którzy później mogą stać się liderami mocnych stron i jest to program, w którym nie uczestniczą oni sami. Jeżeli pamiętacie tą czteropolówkę, którą przed chwilą pokazywałam, to bardzo ważne, żeby zespół też był zaangażowany. Więc dla nas ważne jest to, że w tym, w tym projekcie uczestniczy lider i jego zespół. I przez kilka miesięcy poznajemy, jak to jest pracować w tym podejściu i testujemy, co się sprawdza, a co się nie sprawdza. I przede wszystkim um, nasi czempioni to są też te osoby, które nam mówią, słuchajcie, wy nam tu mówicie o talentach, jak wy, my, my pracujemy w zespole, to jest super, ale potem mamy roczną analizę postępu, czyli naszą ocenę roczną i musimy pokazać człowiekowi, co nie działa. No to to coś jest nie tak. Więc to jest grupa osób, która nam pokazuje, gdzie my musimy w organizacji jeszcze jakiś temat zaopiekować, ponieważ bez tego nie jesteśmy spójni. To im przeszkadza w pracy na talentach. To są też osoby, które dzielą się wiedzą z innymi, które mają do tego dużo pasji i serca, więc dzięki nim też dobre praktyki są w organizacji powszechne. I so, to są też osoby, które przekonują innych menadżerów, bo tak to czasem jest, że H R nie przekona. Jak H R nie przekona, to przekona inny menadżer. Więc to absolutnie najważniejszy etap naszej wspólnej podróży.
Najpierw trzeba popracować na przekonaniach odnośnie H R-u. E, tak, punkt, e, to może ułatwić. E, punkt czwarty, który mówi o tym, że zintegruj mocne strony z celami i osiągnięciami. No i a, tak, lądujemy w twardym świecie biznesu. Jesteśmy w organizacji, a, która ma twarde cele, e, wyniki, deadline'y, spotkaniozy, excelozę, slajdozę i każdą, e, dokładnie i różne inne ciekawe historie.
Wizję, misję i strategię.
I w tej rzeczywistości funkcjonujemy. I teraz e, to poczucie, kiedy chcemy, jakby wprowadzając talenty Gallupa, powiedzieć, e, jest fajnie, e, pracownik się super poczuł, e, no mam ekstra benefit, ponieważ oprócz LuxMedu mam też możliwość zrobienia Gallupa. E, No to jak ja to zawsze mówię, to jest krótki ląd, tak? Ponieważ za chwilę przyjdzie dyrektor i powie, fajnie, ale mój menadżer musi osiągać wyniki. No to teraz jak to połączyć z talentami? Więc wręcz trzeba było zintegrować kulturę mocnych stron, którą budujemy, z twardymi, tutaj Lila się <laughs> uśmiecha, bo sieci sprzedaży jest i wie, jaką robotę zrobiła, z twardymi oczekiwaniami tak naprawdę. No i to, co zrobiliśmy pierwsze, to próbowaliśmy zintegrować, ale też jakby pokazać menadżerom, jak można wykorzystać talenty w ich codziennej pracy. Zaczęliśmy od takiego procesu, który każdy menadżer uwielbia raz do roku, a mianowicie spotkanie roczne. Tak? Więc u nas to się nazywa regularna analiza postępu. W każdej firmie jest podobny schemat. Więc no dobrze, skoro każdy musi wziąć w tym udział, no to teraz zobaczmy, jak możesz na tym spotkaniu porozmawiać ze swoim pracownikiem o celach na przyszły rok, podsumowując poprzedni rok, właśnie wykorzystując to, co już masz, tak naprawdę tą szklaną kulę, żeby nie była tą szklaną kulą, co możesz zrobić w kontekście konkretnych, twardych celów, wykorzystując swoje talenty. Pokazywaliśmy to na różnych narzędziach. Kolejnym takim elementem, który się pojawił, to e, mamy taką grupę menadżerów, którzy rozpoczynają, tak? Zawsze jest jakaś grupa, która rozpoczyna swoją przygodę z leadershipem i w tej grupie e, talenty w zasadzie to jest podstawowy język kodowania, jak ja to mówię. Czyli kiedy uczymy naszych menadżerów podstawowych rzeczy, tak? Nie wiem, motywowania, feedbacku, co tam jeszcze nam przyjdzie do głowy, każde spotkanie było zintegrowane z talentami Gallupa. Dajesz feedback, zobacz najpierw na swoje talenty, jak to, jak to robisz, tak? E, nie wiem, masz konflikt w zespole, zobacz, jak możesz to zintegrować z tymi konkretnymi talentami. I też pokazywaliśmy efekty, tak? Zobacz, jak popatrzyłeś na te i na te talenty, wykorzystałeś to i to, porozmawiałeś w takim, takim duchu, wykonało się to i to. I to się samo nie wykonało. Więc e, organizacja co jakiś czas nas pyta o wpływ. <laughs> My też to mierzymy, chociażby nawet w tym projekcie, w którym nasi czempioni są, teraz mamy drugą edycję. Będziemy pokazywać twarde wyniki też na sprzedaży, na konkretnych celach, założeniach, po to, żeby inni też uwierzyli, że to działa, <laughs> że naprawdę działa, ale trzeba to zintegrować z celami.
Mamy piękny sukces w postaci jednej z menadżerek, której zespół był na samym końcu rankingu sprzedaży.
Gdzieś tam na końcu regionu, a po pracy z nami w tym kilkumiesięcznym projekcie był w top trzy. Także działa. Działa i jest bardzo skuteczny. I ostatni krok, przeprojektujmy programy wewnętrzne. Ja już mówiłam o tej spójności, ona rzeczywiście jest bardzo ważna. Bardzo ważne jest, żeby każde doświadczenie pracownika w naszej organizacji było oparte na mocnych stronach i do tego bardzo mocno dążymy, żeby zarówno w rekrutacji bazować na mocnych stronach, ale nie na talentach, bo nie do tego zostały stworzone, żeby już w procesie onboardingu pracownicy wiedzieli, co jest ich mocnymi stronami i jak mogą je wykorzystać, żeby rozwijając się, zmieniając rolę, również opierali się na swoich mocnych stronach, ale też żeby wszystkie programy szkoleniowe, które prowadziły, nawiązywały do talentów. Ta spójność jest dla nas bardzo ważna. Naszą ambicją jest to, żeby każdy z menadżerów co najmniej raz w tygodniu rozmawiał o mocnych stronach ze swoim pracownikiem. Jest to ambicją. Dążymy do tego. Trzymajcie za nas kciuki. <laughs> To nie jest takie proste w tak dużej organizacji. Zastanawiałam się długo, jaką puentą zakończyć naszą opowieść i nie znalazłam, słuchajcie, nic mądrego. Oprócz takiej jedną myśli, jedną myślą chciałam się z Wami podzielić, bo to jest tak, że kropla drąży skałę. I trzeba zacząć od rzeczy małych, a później po kolei zmieniać tą rzeczywistość wokół siebie. I być może nie jesteście z H R u, albo być może nie jesteście menadżerami, ale jesteście po prostu pracownikami, którzy mają swoje mocne strony i które chcą, którzy chcą pracować w organizacji, w której dobrze się czują i w której mogą wykorzystywać mocne strony. I macie tą moc, naprawdę. Możecie zmieniać organizację poprzez pokazywanie innym, że warto pracować na swoich talentach, warto je rozwijać i wykorzystywać. Dzięki temu e, mamy więcej energii, więcej zaangażowania, więcej satysfakcji i czujemy po prostu, że jesteśmy gdzie chcemy być i robimy coś wartościowego. Także zmieniajcie życie, e, zmieniajcie <laughs> świat wokół siebie, <laughs> niekoniecznie zmieniajcie życie, e, chociaż to również. Także małymi krokami. E, wa- warto, żeby, warto być odważnym w tym i po prostu próbować. Trzymamy za Was kciuki.
Myślę, że też warto pokazać to na swoim przykładzie, ponieważ to było najbardziej zawsze wiarygodne, kiedy, e, przynajmniej na sesjach, które my miałyśmy, jak pokazywaliśmy, jak to u nas działa. E, i, no bo mamy na to dowody, <laughs> więc tak naprawdę warto też pokazywać siebie, a jak a pracujemy, jak się potykamy, jak się podnosimy właśnie w pracy z talentami.
Dziękujemy.